Cześć Wam kochani, z tej strony tarocistka Agafi. Witam Was w dzisiejszym filmie. E, horoskop tygodniowy ważny od osiemnastego marca do dwudziestego czwartego marca dla wszystkich znaków e, tutaj zodiaku. Także ja jeszcze jestem trochę przeziębiona, ale stwierdziłam, że już muszę dla Was coś nagrać. Także e, nagrywam tarota dla Was, kochani, i patrzymy, co tam się będzie działo u Was, kochani, w nadchodzącym tygodniu, tak? Także dobra, ja już nie przedłużam i patrzymy, co tam dalej. Co dla barana, co dla barana na nadchodzący tydzień, co dla barana w nadchodzącym tygodniu. Baran, nadchodzący tydzień dla moich widzów. Pokażcie kartę, pokażcie kartę. E, możecie mieć jakieś zaproszenia na uroczystości ogólnie, ale też randki mogą się pojawić w nadchodzącym tygodniu. Karty pokazują jakieś wesela, tego typu rzeczy. Także już patrzymy dalej, co tam się będzie pokazywać u Was. Mamy tak rycerza kielichów, Sąd Boży, Król Buław, As Buław, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ok. Czyli bardziej pokazują mi się jakieś zaproszenia na uroczystości w nadchodzącym tygodniu jednak niż jakieś randki, ale patrzymy, co się tu dzieje. Jest jakiś mężczyzna, król buław, ktoś, kto jest um, charyzmatyczny, energiczny, um, pełen takiego powera, ale jest to osoba o ciężkim charakterze. Karty pokazują i jest to ktoś, um, może to być na przykład kochanek wasz tutaj. Jeśli macie jakiegoś kochanka, jesteście w jakichś relacjach takich romantycznych, to też może być kochanek. Karty pokazują, że e, musisz coś zrobić w kierunku tego, żeby po prostu e, inaczej. Jeśli czujesz, zrób coś w kierunku tego, żeby po prostu się rozstać z tą osobą. E, patrz też na siebie, musisz też mieć, e, jakby zwiększyć poczucie własnej wartości, karty pokazują, bo ta osoba tutaj raczej się tej osobie no nie podobasz, tak bym powiedziała, nie.
Czyli po prostu ta osoba być może nie czuje do ciebie jakiegoś pociągu też, dlatego karty pokazują, że jeśli jest taka możliwość i chcesz, to warto po prostu tutaj rozstać się z tą osobą, bo to jest ktoś też o ciężkim charakterze. Ta osoba może, może być jeszcze ktoś trzeci tutaj w tych relacjach, w tej relacji przy tej osobie ktoś trzeci. E, karty pokazują, ale raczej to szybko zakończysz przy asie mieczy, czyli tu będzie zakończenie tego. Czyli jedna karty pokazują, że tutaj zakończysz. Um, co jeszcze Wam tutaj mogę powiedzieć? Um, nie dajcie sobie wejść na głowę, bo przy czwórce monet to jest relacja na własnych zasadach. Nie, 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 e, warto się nie pakować w coś takiego, jak żeby ktoś wam, y, wami rządził po prostu, nie? Dobra. Okej. Dobra, tak baranki, dziękuję. Lecimy dalej. Baran. E, już patrzymy, gdzie jest byk. Mamy byka. Dla byka na nadchodzący tydzień. Dla byka na nadchodzący tydzień. Pokażcie mi karty. Co u byka w nadchodzącym tygodniu? Pokażcie karty. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. I teraz tak, pokazują mi się ogólnie tutaj... Przepraszam, mój kot. Pokazują mi się ogólnie tutaj randki z jakąś osobą ze środowiska pracy, ale być może też y, gdzieś tam w środku możesz nie być na nie gotowa, tak? Czyli są tu randki, ta osoba cię może zaprosić, może to być też ktoś ze środowiska pracy. Możesz nie być do końca jakby gotowa na te randki, ale też karty pokazują, że um, warto też jakby wyrównać emocje przede wszystkim, ale też pokaż swoją piękność i swoją kobiecość, bo po prostu warto, a tego nie okazujesz. Ale przy tym mężczyźnie może być osoba, yy, yy, jakaś była jego partnerka, też w tej sytuacji może być jego była, albo yy, nie, raczej tutaj była partnerka tego mężczyzny. Może się też tutaj mieszać w tą sytuację, po prostu zwracajcie uwagę. E, Pokazują mi się jakieś wiadomości związane z pracą. A wiadomości związane z pracą mogą to być jakieś negatywne wiadomości związane z pracą, tak jak mówię, nie do końca coś pozytywnego. E, Przy karcie Słońca raczej negatywne rzeczy tutaj, a przy Królu Mieczy. Królowie mnie się też pokazują jako osoby, na wyższym stanowisku, więc może być tak, że po prostu otrzymacie jakąś wiadomość e, od szefa na przykład negatywną, um, związaną z pracą. Dobra. Byki. Patrzymy dalej, bliźnięta. Dobra, jeszcze mam katar, siorpię, ale mam katar, ale gadam, muszę wam to nagrać po prostu. Dla bliźniąt na nadchodzący tydzień, dla bliźniąt na nadchodzący tydzień, dla bliźniąt, dla moich widzów, dla bliźniąt, dla moich widzów. No, coś się tutaj będzie działo. Aha. Okej, musiałam, kochani, iść po papier, bo jeszcze mi leci z nosa. Dobra, okej. Trzy, same miłości mi się tutaj pokazują dzisiaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć jest tak, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. E, okej. No i pokazują mi się tutaj e, jakieś rozstania. Będziesz pakowała walizę i pójdziesz w siną dal. Rozstania e, z jakimiś osobami, e, które mogły wywołać jakiś chaos w twoim życiu i tutaj będą rozstania z tą osobą. Um, no nie była to do końca pozytywna osoba, raczej bardzo negatywna bym powiedziała. Dużo kłopotów sprawiała, nie, y, fałszywa miłość też mi się pokazuje, ale tu będzie zakończenie tego, czyli tu będzie już koniec. E, I przy ósemce kielichów, e, no pójdziecie po prostu w siną dal. Karty pokazują. E, przy karcie śmierci e, trzeba przepracować jakby jakieś takie boleści, trudności, które was dotknęły, to trzeba to też przepracować wszystko, tak? E, trzeba uporządkować sobie swoje życie, karty pokazują miłosne przede wszystkim, uporządkuj swoje życie, nie dawaj e, dojść e, negatywnym, fałszywym osobom też do siebie. Karty pokazują. Jakieś plany związane z podróżą mi się też pokazują, ale zwróćcie uwagę na prędkość jazdy, żeby później nie było jakichś kolizji albo wypadków. Okej. Bliźnięta. Raki. Rak. Dla raka na nadchodzący tydzień. Co u raka w nadchodzącym tygodniu? Dla raka na nadchodzący tydzień. Co u raka? Co u raka? Co u raka?
Trzymy. Koło fortuny się tu pokazuje. As mieczy. Dziewiątka monet. Trójka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej. I teraz tak, e, jeśli macie jakieś e, egzaminy, kursy, zdobywanie kwalifikacji zawodowych, tego typu rzeczy, to może być jakiś szybki przebieg spraw i może być odwrotny przebieg spraw do tego, który zakładaliście. Może być jakiś odwrotny przebieg spraw, e, ale też może być szybki przebieg spraw, ale też karty pokazują, że na pewne rzeczy będziesz musiała poczekać i być cierpliwa przede wszystkim przy siódemce monet, bądź cierpliwa. Co mi się tu pokazuje? Ktoś, ktoś może was zranić, może jakaś tajemnica wyjść na jaw, karty pokazują przy jakimś mężczyźnie, a przez to może, możesz zostać bardzo zraniona, karty pokazują dużo bólu, dużo łez, no i też y, utrata, tak, y, jakiejś tutaj osoby a, dla was znaczącej. Okej, dobra, także to jest to dla raków. Okej, rak. Rak, po raku jest lew. Dobra, po raku jest lew. Dla lwa na nadchodzący tydzień. Co u lwa w nadchodzącym tygodniu? Co u lwa na nadchodzący tydzień? Pokażcie karty. Ok, pokazują mi się jakieś podróże ogólnie. Jakieś wyczekiwane podróże. Tutaj mogą się pokazać u Was. Czyli podróż. Zaraz zobaczymy, co to mogą być za podróże. Czy mi ta karta wyjdzie w rozkładzie? Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mhm. E, I teraz tak, co mi się tutaj pokazuje? Jacyś złodzieje są przy was. Mm, czyli tutaj złodzieje, karty pokazują, fałszywe osoby, złodzieje. Możesz coś też od takiej osoby otrzymać, a ta osoba okaże się, że jest fałszywa, tak? Czyli tutaj możesz coś otrzymać od tej osoby, ale ta osoba może okazać się fałszywa, może ci, ci wbijać przysłowiowe noże w plecy, także jest to ktoś fałszywy, możesz od takiej osoby coś otrzymać. E, pokazuję przy trójce monet, e, pokazuje mi się tutaj praca, jakieś plany związane z pracą, z osobą ze środowiska pracy, pokazuje mi się też szef, tutaj król monet, czyli plany związane na przykład z szefem, z osobami ze środowiska pracy, coś będziecie planować, karty pokazują.
Co dalej? Um, karty pokazują, że warto w pewnych sprawach ściągnąć przysłowiową opaskę z oczu i popatrzeć na pewne sprawy inaczej. Też karty pokazują i przy karcie cesarza um, masz szansę uporządkować swoje życie, także tutaj um, masz szansę ustabilizować swoje życie, tak bym powiedziała. Dobra, lew. Lew. Teraz panna. Panna. Dla panny na nadchodzący tydzień. Dla panny na nadchodzący tydzień. Pokażcie karty, pokażcie karty. Dla panny na nadchodzący tydzień. Ok, jakieś nowe początki mi się pokazują tutaj. Trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Znowu ta dwójka kielichów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mm. To mi się tu pokazuje. Jakieś nowe początki, ale em, karta już na em, pierwszy rzut oka mówi o ostrzeżeniu, żeby nie być lekkomyślnym w tych nowych początkach. E, zwracajcie uwagę po prostu, co robicie, żeby nie być lekkomyślnym, tak jak mówię. E, tutaj macie jakieś osoby w swoim otoczeniu, które mogą wydawać się, że będą wam kibicować w swoich planach, a tak naprawdę będą was atakowały później i no, nie będą osoby przyjemne. Mogą te osoby was w waszym otoczeniu mogą udawać, że są, że są szczęśliwe, bo macie jakieś nowe początki, a tak naprawdę będą was później atakować, tak? Czyli przy siódemce buław karta pokazuje, że oni po prostu, że te osoby was, te osoby będą was po prostu atakować. Karty pokazują. Ale karty pokazują, już przy siódemce buław, jeśli na czymś ci zależy, to y, warto o to walczyć, tak? Czyli po prostu walcz, jeśli na czymś ci zależy. Walcz po prostu o to. E, zaproszenia na randki mi się pokazują e, z mężczyzną, ale jest to raczej ktoś do romansu niż, e, niż jakieś konkretne uczucie. Raczej ta osoba nie będzie cię kochała, tylko to jest ktoś do romansu. Zaproszenie na randki, możesz od tej osoby coś otrzymać. Czy to dla ciebie będzie tak do końca pozytywne? Hmm. Nie wiem, kochani. To już musicie sami zobaczyć. Dobra. Dla panny. Teraz patrzymy dalej. Strzelec, waga.
Dla wagi na nadchodzący tydzień. Co u wagi w nadchodzącym tygodniu? Dla wagi na nadchodzący tydzień. Pokażcie kartę. Mhm. Mhm. Ojej. I teraz tak. Co mi się tu pokazuje? Ech, będziesz chciała w nadchodzącym tygodniu, ten początek tygodnia będzie taki dla ciebie, że będziesz chciała być samotna, będziesz chciała po prostu posiedzieć sama, wyciszyć się przy pustelniku, tak? Jaki będzie początek tygodnia? Um, przy cesarzowej warto y, się uspokoić, y, karty pokazują, i też y, warto być tak, promieniować taką pozytywną energią, właśnie karta o to prosi. E, więc tak, promieniujcie pozytywną energią, ale początek tygodnia może być taki, że będziecie się chciały odizolować, ale też pokazują mi się jakieś starsze osoby wiekiem w nadchodzącym tygodniu. Mogą brać przy pustelniku, starsze osoby wiekiem mogą brać jakiś, jakiś udział w naszym życiu w nadchodzącym tygodniu. Dalej pokazuje mi się rodzina tutaj, przy dziesiątce monet osoby negatywne z rodziny po prostu i tutaj mo- może, dużo bólu Wam mogą zadać, dużo łez, dużo strachu, nerwów i może mieć to y, związek z pieniędzmi, tak? Może mieć to związek z pieniędzmi. Um, dalej, co mi się tu pokazuje? Twój mąż czy partner może coś planować w nadchodzącym tygodniu. No. Waga. W wadze jest skorpion. Szukam skorpiona. Skorpion, skorpion, jest skorpion. Skorpion. Dla skorpiona na nadchodzący tydzień. Dla skorpiona na nadchodzący tydzień. Pokażcie mi karty, pokażcie mi karty, co u skorpiona. Dobre wiadomości mi się tu pokazują. Ok, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ok. Ok, i teraz tak, do, ym, karty pokazują, że dostaniesz jakąś wiadomość od osoby ze środowiska pracy. Tutaj, mm, czyli jakaś wiadomość, no może to być nie do końca jakaś taka bardzo pozytywna wiadomość dla Was. I przy wisielcu jakieś Wasze sprawy życiowe się przez to mogą zatrzymać, tak? Bo wszystkie sprawy życiowe wisielca są zatrzymane, więc przez to jakieś sprawy Wasze życiowe mogą się też zatrzymać. Um, ale karty też pokazują, żebyś zwróciła uwagę, żebyś nie była smutna, um, bo y, jest ktoś, kto może Ci pomóc w tej sytuacji, ktoś Ci może wyciągnąć jakąś pomocną dłoń, więc warto nie odtrącać po prostu e, tych osób. E, pokazuje mi się tutaj też osoba ze środowiska pracy, może tu być szef i może Cię jakoś usilnie podejrzewać o jakieś kradzieże, jakieś złodziejstwo. Ok, ile mamy minut filmu? Dopiero dziewiętnaście. Skorpion. Patrzymy dalej, patrzymy dalej. Strzelec. Muszę się napić mojego nowego kielicha z pentagramem. Mam taki kielich, widzicie? O. To jest mój kielich do picia podczas czytania z tarota. Dla strzelca na nadchodzący tydzień. Dla strzelca, strzelca w nadchodzącym tygodniu. Pokażcie mi tu. Strzelca. Ok, jakieś mogą być tutaj urzędy. Ale zobaczymy, co tam dalej. Skryjemy tą kartę do środka. Ok. Ok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mhm. No i teraz tak, pokazuje mi się jakiś mężczyzna. Może to być wasz partner, wasz mąż, osoba dość bardzo nieuczuciowa, chłodna emocjonalnie, karty pokazują, wredna, krytykancka, fałszywa też może być ta osoba. Może was bardzo zranić w nadchodzącym tygodniu, dużo łez, dużo nerwów przez tą osobę możecie mieć. Mm, karty tutaj pokazują, więc zwracajcie uwagę. Um, mogą wyjść jakieś tajemnice na jaw związane z jakimiś dużymi kwotami pieniędzy. Tak, tutaj y, może być to zamieszany jakiś mężczyzna starszy wiekiem w rodzinie i tu jakieś wyjdą tajemnice związane z dużymi kwotami pieniędzy. Więc tak mi się to też tutaj rysuje.
Warto też ustabilizować tą sytuację, to na pewno, czyli ustabilizujcie tą sytuację. Um, też te pieniądze, tu mogą wyjść jakieś pieniądze ogólnie, jakieś tajemnice związane z pieniędzmi. E, może mieć to związek z jakimś starszym mężczyzną w rodzinie, te tajemnice, ale czy to też nie jest coś związane na przykład z weselem? Z weselem na przykład, nie? Więc to już musicie sami yy, ocenić. Strzelec, koziorożec. Dla koziorożca na nadchodzący tydzień. Dla koziorożca na nadchodzący tydzień pokażcie karty, pokażcie karty. Ok, mamy tak diabła, królową buław. Mhm. Ok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mhm. Hmm. Jakaś kobieta ze środowiska pracy, bardzo toksyczna, ale to tak bardzo toksyczna. Jest to osoba, która może próbować cię w jakiś sposób zniewolić, w jakiś sposób e, zamknąć w takiej przysłowiowej złotej klatce. Może być bardzo toksyczna dla ciebie, wredna, e, tutaj e, niemiła i to tak, ale to tak naprawdę poważnie. E, więc e, tak mi się to rysuje, osoba z otoczenia pracy. Um, co dalej? Pokazują mi się jakieś urzędy, sprawy urzędowe mi się pokazują, związane z, e, przy Królu Kielichów, to jest z partnerem, mi się pokazują sprawy urzędowe związane z partnerem. Przy tobie, ale będą to jakieś ciężkie sprawy urzędowe dla ciebie w nadchodzącym tygodniu. Jakieś ciężkie sprawy urzędowe, ale myślę, że będą one mm, jakby do spełnienia, do wygrania, tak? Czyli to będzie ciężko, ale będą, jest szansa, żeby to się spełniło, wygrało, wygrałabyś, spełniło się przy karcie gwiazdy, także, bo to jest karta spełnienia marzeń, czyli myślę, że okej, dobra, koziorożec. Patrzymy na wodnika. Dla wodnika na nadchodzący tydzień, dla wodnika w nadchodzącym tygodniu. Wodnik, wodnik, wodnik.
Dobra, i mamy tak, umiarkowanie. Piątka buław. Koło fortuny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To mi osiem wylazło kart. Dobra, to niech będzie ta ósma już. I co mi się tu, kochani, rysuje? Mm, w nadchodzącym tygodniu możecie być bardzo niespokojne, bardzo takie chaotyczne, brak spokoju yy, może tutaj być. Przy piątce buław jakieś kłótnie, jakieś walki z osobami z, z urzędowymi, z osobami urzędowymi jakieś kłótnie, jakieś walki. Um, ale przy kole fortuny jest szansa, że los się odwróci, tak? Jest tutaj szansa, że los się odwróci, czyli możecie być w nadchodzącym tygodniu bardzo niespokojne, bardzo chaotyczne, tu jakieś walki, przy, przy piątce buław jakieś walki mogą tutaj być. Eee, tak, czyli walki e, z osobami urzędowymi, ale przy kole fortuny wasz los się może odwrócić po prostu. A, czyli jest szansa na to. A tutaj mm, osoby urzędowe właśnie w jakiś sposób was ograniczają tutaj w pewnych tutaj jakby kwestiach, czyli są ograniczenia przez jakieś osoby urzędowe też, karty pokazują. Um, przy dwójce buław um, trzeba obserwować też aktywnie, by w odpowiednim momencie móc rozpocząć działanie, tak? Czyli po prostu e, obserwujcie, by w odpowiednim momencie móc e, mm, rozpocząć właśnie jakieś działania. Przy rycerzu monet również karta pokazuje, że to są działania rycerz monet, tak? Czyli po prostu, em, że macie nie tracić wiary w siebie przede wszystkim, nie traćcie wiary w siebie, ufajcie sobie, um, ale też wyrównajcie so, swoje emocje, bo tutaj w tej sytuacji bardzo tutaj Wam pomogą. Dobra, i zostały nam ostatnie ryby. Ryby. Ryby, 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 ryby. Ryby, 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 ryby. Dla ryb na nadchodzący tydzień, dla ryb, dla ryb na nadchodzący tydzień, dla ryb. Ryby, ryby, ryby. Okej. No, praktycznie mi te same karty włażą.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mhm. No ogólnie tu mi się pokazują jakieś osoby, a też ze środowiska pracy są przy tobie jakieś, e, mogą się z, nimi, z takimi osobami jakieś rozpocząć relacje, tu z tymi osobami. E, przy cesarzowej em, jesteś też jakby zamknięta na pewne rzeczy tutaj, więc zwracajcie uwagę, bo możesz być zamknięta na pewne rzeczy. I teraz od tej osoby możesz coś ogólnie otrzymać. Przy szóstce monet. Od tej osoby możesz e, coś otrzymać, e, ale e, też karty pokazują, żebyś e, nie naciskała za bardzo i nie prosiła. No ale koniec końców ta osoba może wywoływać u ciebie jakieś stany lękowe, nieprzespane noce. Karty pokazują, może się tak dziać, więc no nie fajnie, jakieś nieprzespane noce. Ale też karty pokazują, że tutaj dostaniecie jakąś wiadomość z podróży, wiadomość, no może być z podróży wiadomość i która wywoła u Was również jakieś stany lękowe, stany nerwicowe, nieprzespane noce, tak mi się to rysuje. Dobra. Kochani, ja Wam bardzo dziękuję za czytanie. Widzimy się oczywiście w następnym tygodniu na czytaniu, a ja oczywiście coś tutaj dla Was może wymyślę. Także coś tam dla Was wymyślę fajnego, ale ogólnie na czytaniu tygodniowym widzimy się w nadchodzącym tygodniu, em, znaczy w przyszłym tygodniu. I kochani, e, co jeszcze Wam chciałam powiedzieć? Jeśli kanał Wam się podoba, jeśli Wam się podoba to, co mówię, ja się Wam podobam i ogólnie, to zachęcam, kochani, bardzo do subskrybowania, do lajkowania, do komentowania, bo jest to dla mnie naprawdę ważne, pomaga mi się rozwijać i daje mi takiego dużego kopa. No, także pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się cieplutko, pa pa!